Biała Podlaska, 29 października, a ja jestem na terenie dawnego cmentarza poniemieckiego z okresu I wojny światowej. Cmentarz został założony w 1915 roku, funkcjonował do 1918 roku. Zostali tutaj pochowani żołnierze niemieccy, austriaccy, polscy, słowaccy, węgierscy. Tabliczka upamiętniająca cmentarz niemiecko-austriacki, tak jak mówiłem, założony w 1915 roku, spoczywa na nim 600 do 650 żołnierzy. Cmentarz funkcjonował w okresie I wojny światowej do 1918 roku. W okresie II Rzeczpospolitej nic się na nim nie działo. Dopiero w czasie II wojny światowej troszeczkę został powiększony, przybyło grobów. Oczywiście Niemcy się tym zajmowali. Po II wojnie światowej do 1990 roku teren opuszczony, zaniedbany, dopiero później ogrodzony, odnowiony. I tak samo obelisk, który tutaj się znajduje na końcu cmentarza, został odnowiony. Zaraz do niego podejdziemy, zobaczymy, co na nim pisze. Napis na obelisku to jest, można przeczytać, Der Tapferkeit und Pflichttreue, czyli odwaga i lojalność wobec obowiązków. Tak bym przetłumaczył. Na górze pomnika natomiast znajduje się symbol niemieckiego odznaczenia Żelazny Krzyż. Sam napis z bliska, Der Tapferkeit und Pflichttreue. Jakieś jeszcze tutaj zatarte napisy są, których naprawdę już nie można odczytać. Coś 214. Może gdzieś w Wikipedii będzie coś więcej na ten temat, to dopowiem, dopiszę.
Tak jak mówiłem, powyżej 650 żołnierzy tutaj spoczywa. I wyjście. No teren jest ładny, zagospodarowany, to znaczy uporządkowany. Nawet jakieś stoją lampki. Ktoś pamięta, ktoś przyszedł. Kwiatek. Tak jak mówiłem, teren cmentarza ogrodzony. Małe, niskie ogrodzenie, słupki pomalowane na biało. A wokół domy, zakłady mieszkańców Białej Podlaskiej.